To jest Cpajko, ej, syty ziom, syte jajko. Witamy w Jajowicach, mordo, obczaj nowy przypał. Cpajko.
Jeszcze raz, na spokojnie, mi to wytłumacz.
Ale co tu tłumaczyć, jak wszystko jest jasne?
Co jest jasne? Nic nie jest jasne. Wyszedłem na chwilę, walnąć kloca, wracam, a tu się okazuje, że porwaliście i pobiliście urzędniczkę.
Bo węszyła, co miałem zrobić?
Podejrzewam, że każda decyzja nie kończąca się na przywaleniu jej butelką octu w łeb byłaby lepsza.
Teraz to sobie możesz p***ić. Nie było cię tu, jak trzeba było podejmować decyzję. Poza tym ocet od razu odkaził ranę.
Dobra, a co z nią zrobimy?
Strzał w łeb i do piachu.
A coś oprócz mordowania? Nie chcę mieć kryminalnych na ogonie, szczególnie teraz, kiedy mamy mafię do obalenia.
To niech tu siedzi, zajmiemy się nią potem.
Po pierwsze, w urzędzie będą wiedzieć, gdzie poszła, więc zaczną jej tu szukać. Po drugie, oprócz Rapa są tu jeszcze inni pracownicy. I jego szef.
W sumie fakt. Dobra, panie Alfa i Omega, rzuć jakimś pomysłem w końcu.
Na start proponuję ją zawieźć do mieszkania. Tam jej przynajmniej nikt nie będzie szukał, a potem się wymyśli.
Dobra, powiem Rapowi i Batutowi, żeby ją zawieźli i czas zająć się kontynuacją planu.
To tak jak mówiłem wcześniej, możemy okraść pałkę z kilu kilo koksu, przy okazji zaszkodzimy mafii. Wiem, gdzie mają wytwórnię, próbują udawać legalną firmę, wystarczy wiedzieć kiedy i jak odebrać odpowiednie zamówienie. Na furgonetkę Rapa naklejamy odpowiednie naklejki, żeby udawać wóz z ich floty pojazdów. Wjeżdżamy na firmę i podczas załadunku zwijamy co się da i spadamy jak gdyby nigdy nic. Hajs zarobiony, a budżet mafii naruszony.
Za mało.
Co?
To za mało.
Kielon, oni tamtego mają tony. Nie okradniemy ich jedną furgonetką, a jak towar nie dojedzie gdzie trzeba, to będą już sprawdzać, kto do nich przyjeżdża.
Więc weźmiemy ile się da, resztę puścimy z dymem.
Chcesz rozwalić im fabrykę? To nie będzie takie proste. I jest duże ryzyko.
Nie wszedłem w ten interes, żeby konkurować z innymi, tylko po to, żeby wszystkich zmiażdżyć jak robaki. Nie mam czasu na te twoje podchody.
Ale ta fabryka może nam się w przyszłości przydać.
Sami zbudujemy przyszłość na gruzach naszych wrogów.
Gdyby nie moja pomoc, nie zbudowałbyś nawet pierda w kiblu.
To nie podlega negocjacji.
Pogubiłem się. Negocjacji nie podlega pierd w kiblu czy twój nie do końca przemyślany pomysł.
Mój pomysł, w pełni przemyślany pomysł, nie podlega negocjacji.
I jak niby chcesz puścić całą fabrykę z dymem?
Jesteśmy.
I misja ogarnięta ogólnie.
Brawo, a teraz mam zagadkę. Jaką?
O, lubię zagadki.
Skąd wziąć materiały wybuchowe? Okraść wojsko. Przegrałeś, twoja kolej.
Materiały wybuchowe? A to ja mam takiego ziomka, kolejarza, to z nim kiedyś mosty wysadzaliśmy, bo on z pracy kradł takie spłonki kolejowe i inne takie.
Bingo.
Słuchaj, Kielon, jesteś pewny, że powinniśmy...
Jestem zajebiście pewny. A teraz przypilnujesz interesu. Rapu, zawieź nas do tego twojego ziomka.
Spoko, mordo.
Czemu ja mam tu zostać? Od takich zadań mamy sepków.
A chcesz targać kartony z tymi spłonkami? Czy może jednak lepiej wykorzystać do tego dwóch drakarzy?
W sumie czuję się przekonany tym argumentem.
Cieszy mnie to. Kasety i lecą mocne basy. Jeśli policja nas goni, to spierdalamy z trasy. Jeśli zajedziesz nam drogę, no to jesteś już skreślony. W aucie trzymam dwa gibony i gnata na kapiszony.
Dobra, jesteśmy.
Strzelę trzy razy w niebo, jeśli można na pójdzie, no bo chuj wie, czy prawdziwy ten pistolet zniszczy twój.
Dalej to lepiej z buta iść, żeby nas rozpoznał. Nie lubi, jak mu się nieznane wozy ładują na plac.
W takim razie prowadź, w razie W zginiesz pierwszy. Ja p***, co to było?
Yippee, motherfucky! Prawie was z planszy zmiotło, ale potencjał ma, co nie?
Siema, mordo, sprawę mamy do ciebie.
Sebek, siema, Ryju, co tam u ciebie? Jaką sprawę?
To jest Kielon i Batut i ten no, w sumie to Kielon ma sprawę.
Siemano.
No siemano, Skorupek jestem, o co chodzi?
Słyszałem, że masz zajawkę na materiały wybuchowe. Pokaz w sumie to udowodnił.
Kurwa, zajawkę? To jest moje życie, stary, za to mnie wyjęli z kolei. Tam może i wysadziłem wagon towarowy, ale widoku do końca życia nie zapomnę. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo odłamek uszkodził mi głowę i mam amnezję.
Mówiłeś, że widoku do końca życia nie zapomnisz.
Jakiego widoku?
Tego, o którym przed chwilą mówiłeś.
Spoko, stary, spoko. Mordo, o czym on nawija?
Nie wiem, stary.
Ja w sumie też.
Kurwa, mówię o tym wagonie, który on wysadził.
Jakim wagonie?
Co ty, stary, gadasz?
Może ma schizofrenię?
Nigdy o tym nie myślałem, ale w sumie to możliwe. Kiedyś sobie wkręcił na przykład, że jest torem. To ty to kurwa wkręcałeś moczo. To się nazywa syndrom zaparcia. Po pierwsze to się mówi syndrom wyparcia, po drugie zaparcie to ma twój mózg.
O, to ten. Ja mam w rabce takie tabletki na zaparcia. Dulkocip.
Japa, zanim ta rozmowa pójdzie dalej na tory, które nikogo nie interesują. Co ty masz z tymi torami i wagonami, stary? A debile Przed chwilą nam opowiadał, że wywalili go z kolei, jak wysadził wagon.
Nie pamiętam tego.
O, ciekawostka, ja pracowałem na kolei.
O, to ciekawe. Nieważne! Potrzebujemy wysadzić duży budynek. W środku będą ludzie niezbyt nam przychylni, więc musimy to zrobić szybko. I wysadzić, jak już nas tam nie będzie. Da się coś ogarnąć?
Ogarnąć się da. A co ja z tego będę miał?
Zarobisz sporo na swoje hobby.
Nie jestem na sprzedaż, mój miastowy druhu.
Pojedziesz z nami i będziesz obserwował swoje dzieło.
Syn umie się targować. Sebek, powinieneś go w rabce zatrudnić.
Czyli mamy deal?
Ta, umowa stoi. Tam w szopie stoją kartony. Możecie zacząć je ładować. To będzie prześliczny widok, moi drodzy. Jak w Sylwestra, tyle że lepiej.
Dzień dobry. Elemylajty poproszę.
Nie jesteś za młody na szlugi?
Nie jesteś za głupi na takie pytania?
Pokaż dowód.
Kurwa typie, zawsze tu przychodzę po szlugi i twój kolega nie zadaje pytań, tylko sprzedajesz. Czym ty masz problem?
Słuchaj młody, pokazujesz dowodzik albo nie kupisz szlugów.
Dobra, kici w oko. Się p***ny służbista trafił. Chuj, poczekam na tego drugiego, przecież nie będzie tu cały dzień siedział. W samą porę. A co te patusy z nim robią?
Masz klientów?
Nie.
Doskonale. Rapu, zamknij drzwi i wrzuć tabliczkę, zaraz wracam.
Spoko, mordo.
Siemano!
Witam.
Sprawa wygląda tak. Jedziemy do tej wytwórni narkotyków. Skorupek załadował całą furgonetkę materiałami pirotechnicznymi. Ta dostawa na pewno się im spodoba. Przynajmniej on twierdzi, że zapamiętają ją do końca życia, czego o nim powiedzieć nie można.
O kim?
O Skorupku.
Co ze mną?
Nie można o tobie gadać.
Jak to?
Jesteś chyba jak Voldemort czy coś. Jakim chujem wy zawsze z niczego stworzycie taką sieć myślową?
Co stworzymy?
Sieć.
Jaką sieć?
No, pewnie tą WWW. Zamknąć mordy! W każdym bądź razie trzeba tam jechać zrobić boom!
Okej. O której ruszamy?
Ty zostajesz!
Co?
Nie chcę tam sztucznego tłumu, nasza czwórka wystarczy. Poza tym ktoś musi pilnować sklepu.
Czemu ja?
Bo masz gadane i w razie przypału z kontrolą jakoś to załatwisz, a ci idioci zaraz się wysypią.
Wytwórnia narkotyków? Kurwa, takiej okazji nie mogę przegapić.
Siema, na który garaż jedziesz?
No siema, no ten, no, na ten co zawsze.
Czyli?
No ten, nie, wiesz.
Ty to nie jesteś rozgarnięty, co nie?
Typie, ja tu mam zawozić towar z punktu A do punktu B, a nie się trudnych słówek uczyć.
Dobra, jedź na wolny garaż.
No spoko, no.
Dobra, ja lecę zbierać dragi. Batut, ty ze Skorupkiem będziecie rozkładać ładunki wybuchowe i kanistry z benzyną. Słuchaj się go i tego nie Rapu, siedź za kierownicą i czekaj na sygnał, żeby Też tego nie Ostatnio nadużywasz tego samego słowa w jednym zdaniu. Jakiego znowu słowa? Jak już zacząłeś, to mów! No Ty to chcesz chyba w cosplayu pandy zagrać. To znaczy? To znaczy, że zaraz ci oczy podbiję. Idziemy.
Ale te auta są ujebane. Dobra, trzeba zgarnąć jakiś towar.
I jak? No, bez problemu poszło. Spodziewałem się jakiejś epickiej walki z pałką, a chuj się nawet nie pokazał. Rapu, ruszaj.
Wysadzać?
Wysadzaj.
Ale tu jest Eldorado, szkoda, że nie mam jak całego kartonu zakosić. Dobra, biorę te nasiona zielska i założę wielką hodowlę.
Kim jesteś, gnoju?
Twoim niedoszłym zabójcą.
Co?
Uznałem, że będzie syto brzmieć.
Złodziej?
Nie wiem, nie znam twojego starego.
Wiesz, kim jestem, gówniarzu?
A co, rodzice ci nie powiedzieli?
Koniec tego!
Przerwiesz tradycję i swoim dzieciom się przedstawisz?
I co, dalej będziesz taki wyszczekany?
Schowaj tą pukawkę, bo ci się krzywda stanie.
Mi?
Typie, ty nawet nie wiesz, kim jesteś, a chcesz broń obsługiwać.
Zginiesz!
Nie jest to takie pewne. Z twoim rozumem to ty możesz zginąć.
Grozisz mi?
Widzę, że z dedukcją też u ciebie ciężko. No nic, ja się żegnam, typie. Muszę uważać, co życzę ludziom.
Co jest grane? Kim ty jesteś?
Widzisz? To ty nie wiesz, z kim zadarłeś. Nara.
Stój!
Po...
Wbij na Discorda.
I nie zapomnij o TikToku.
Obczaj też nasze Insta, mordo. A jeśli chciałbyś nas wesprzeć, to obczaj Tipply, mordeczko. Lub zrób to przez wspieranie na YouTube. Będzie syto.